Wchodzi?
Wchodzi pan?
Nie, niech pan idzie. Dobra.
dziewiętnaście klatka pierwsza. Osiedle drugiego pułku lotniczego.
Malowanie klatki schodowe. Cześć wszystkim.
Na parter od razu?
No możemy, tylko zobaczmy tylko
Przejścia.
tu gdzieś.
Czekaj, otworzę tylko. Czekaj, trzymaj, trzymaj. Ściśnięte. Nie, nie ma przejścia, nie ma. Mamy niestety przejścia, to musimy od klatki do klatki chodzić.
Tak.
Rygiel było trochę widać, ale tak mało. Taki szary był.
No, kończymy na tej klatce. Fajna ta winda. Już przepraszamy.
Dzięki za oglądanie.